Witam Was w kolejnej części. Jesteśmy teraz przy clue odcinka. Przepraszam, że na makiecie, ale muszę Wam to pokazywać na żywym organizmie. Teraz dochodzimy do magicznych przebiegów. W zasadzie wszystko, co do tej pory robiliśmy, było nam potrzebne po to, żeby zaprogramować pewien algorytm, pewną pracę naszego systemu. Do testów będę używał wagonika, a także Pico Smart Control. Temat jest trudny. Spróbujcie to powiązać i wyobrazić sobie jak gdyby przechodzenie pomiędzy poszczególnymi stacjami. Na każdej stacji nasze sterowanie musi wykonać określoną czynność. Określoną czynnością jest przełączenie zwrotnicy do pozycji wybranej przez nas. Zatem pokażę Wam to na przykładzie pierwszego przebiegu, jaki zaprogramuję. Projektanci Pico Menu zrobili w ten sposób, że będąc tutaj na jedynce mamy adresy od 1 do 8, przechodząc dalej mamy adresy od 9 do 17 i dalej, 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 tak dalej. Dlaczego tak to zrobili? Nie mam pojęcia, nie pytajcie się mnie o to. Jest to mega nieintuicyjne, ale już tak powstało. Zatem wyobraźmy sobie sytuację czysto teoretyczną, że chcemy, aby nasz skład wjeżdżał. Spróbuję to ustawić tak, żebyście też to dobrze widzieli. Ok. Żeby nasz skład wjeżdżał na tor numer 1, czyli jak powinna wyglądać przełączenie zwrotnic. Zwrotnica 17 na wprost, zwrotnica 18 blokowana, zwrotnica 19 na wprost. Zróbmy taki algorytm. Czyli mode, konfiguracja, przebiegi, wybieramy numer przebiegu. W naszym wypadku będzie to przebieg numer 9. Przebieg numer 9, Enter. Teraz określamy pierwszy krok. W pierwszym kroku ma przełączyć nam się zwrotnica 17. W drugim kroku będzie miała przełączyć nam się zwrotnica 18. Pamiętajcie, że cały czas robimy jeden przebieg. W drugim kroku zwrotnica numer 18. W trzecim kroku zwrotnica numer 19.
Pamiętajcie, żeby zapisać to zerem i przejść do menu lokomotywy. Teraz możemy wybrać przebiegi. Dlaczego mówię też o tym? Z jednego powodu. Ponieważ nigdzie w menu nie wybrałem kierunku przełączenia zwrotnicy. Ponieważ Piko oznaczyło to tam jako czerwony, zielony. Dlaczego tak zrobili, nie mam pojęcia, ale musimy sprawdzić, czy tamta jak gdyby bazowo zaprogramowana pozycja odpowiada temu, co chcemy uzyskać. Zatem wywołajmy nasz przebieg. Jest to przebieg pierwszy tutaj przy dziewiątce. Zobaczcie. W naszym wypadku nie do końca jest dobrze, ponieważ pierwsza zwrotnica powinna się przełączyć na ten tor, przełączyła się w bok. Druga zwrotnica powinna nam zablokować ten tor, a odblokowała go, czyli skład może wyjechać tutaj na kolizję. Trzecia zwrotnica jest w pozycji dobrej. Zatem musimy zmienić kierunek działania zwrotnicy o adresie 17 i 18. Niestety jest to skomplikowane, bynajmniej mało intuicyjne. Dla mnie, dla osoby, która już trochę poznała to Piko, idzie to łatwiej. Dla Was początkowo może być katorgą. Trzy przebiegi. Przebieg numer 9 i musimy zmienić. Krok pierwszy. I tutaj zmieniamy to pod czwórką na zielony. Enter. I krok drugi. Mode. Dwójka. 4. Także na zielony. Zapisujemy, lokomotywa, wybieramy przebiegi, testujemy. W tym ustawieniu i w zrobieniu prawidłowego przebiegu ta zwrotnica powinna się przełączyć na wprost, ta powinna zablokować ten tor, a ta na żeberko. Sprawdźmy. Dobrze, sprawdzamy. Ta zwrotnica jest na wprost, ta nam zablokowała, a ta teraz przełączyła się na tor boczny, czyli nie przełączyła się na żeberko. Czyli tą zwrotnicę musimy także przełączyć na zielony. Ja sądzę, że dlatego oni zrobili w ten sposób, bo to się tyczy jak gdyby kolorów pulpitu, takiego od Piko, który ma właśnie zielone, czerwone przyciski. Tak mi się wydaje. Konfiguracja, przebiegi, przebieg numer 9, 2, krok trzeci, czyli trzecia zwrotnica i czwóreczkę zmieniamy na adres zielony. Dobra, sprawdźmy. 0, lock, mode, sprawdzamy znowu. Ach, słuchajcie, wybrałem nie tą opcję, bo wybrałem opcję numer 1. Muszę tutaj przejść na dziewiątkę i jedyneczka. O, teraz jest dobrze. Pierwsza zwrotnica jest na wprost, druga także na wprost blokuje nam tor numer 2, a trzecia ustawiona na wprost na żeberko. Oczywiście jest to tak zaprogramowane, bo ja tak chciałem to mieć zaprogramowane. Teraz przebieg drugi. Przebieg drugi Przebieg drugi będzie wjazdem, ustawieniem drogi na tor numer 2. Lecimy. Słuchajcie. Mode, konfiguracja, przebiegi, przebieg 1, czyli będzie to przebieg 10. Krok pierwszy i zwrotnica pierwsza. I zwrotnica pierwsza. Wiem, że musi być 17. Dziesiątki, 17 jest na, tylko że nie zielony. Już pamiętam w poprzedniej radzie, że czerwony w przypadku tej zwrotnicy to właśnie odejście w prawo. Czyli 4, czerwony, mega nieintuicyjne. Piko, powinniście zrobić to lepiej. Krok drugi to jest zwrotnica w numerze 18. Już jest, ja akurat sobie to wcześniej już próbowałem, więc tu mam wpisane. Wy byście musieli to wpisać ręcznie. Ja tu potrzebuję, też pamiętam, że musi być czerwony, czyli czwórka na czerwony. I ostatnia zwrotnica, krok drugi, trzeci, jest na zielony, czyli na ten sporny. Z poprzedniej wynika nam ten kierunek zielony-czerwony, wynika nam z poprzedniego algorytmu. 0, lock, menu, przebiegi. I teraz, żeby to sprawdzić, wybierzemy przebieg drugi. To jest nasz przebieg dziewiąty i dziesiąty, czyli przed chwilą programowaliśmy przebieg dziesiąty. Słuchajcie, chcemy uzyskać, żeby nasz skład wjechał na tor numer 2. W tej chwili zwrotnice są w takim stanie. Zobaczmy, jak wybierzemy nasz przebieg numer 10. Zobaczcie. Pierwsza zwrotnica ułożyła drogę, druga zwrotnica drogę ułożyła, trzecia jest dalej zablokowana. Działa tak, jak chcemy. Dobra, przebieg numer 3. W naszym wypadku będzie to przebieg 11. Wracamy. Przebieg 11. Dobra, ustawione, ustawione. Idziemy. Mode 6, 3, 1, przebieg numer 11. 2, krok pierwszy, 3, zwrotnica 17, czerwony, potrzebujemy, już wiemy z poprzedniej funkcji, że potrzebujemy zielony. Druga opcja, drugi krok, przepraszam, 2, krok numer 2, 18, tu był chyba czerwony i to musi, nie, tu był też zielony, przepraszam, 4, czyli też zielony. I teraz trzeci krok, dwójka, krok trzeci, 17, 19, czyli zwrotnica 19 zostaje w czerwonym, dokładnie. Enter. 0, zapisane, lokomotywa i teraz wywołujemy przebiegi. Sprawdźmy, czy jest dobrze zaprogramowane. Spróbuję złapać to jak najszerzej, żebyście zobaczyli, czy wszystkie zwrotnice się zmienią, ale wydaje mi się, że nie uda mi się wszystkiego, a może będzie widać. Och, nie ten przebieg wybrałem, przepraszam. Przebieg numer 3. O, chyba się przestawiło wszystko. Sprawdzajmy. Ta zwrotnica jest na wprost, czyli pierwsza ma błędny adres, błędny kierunek przestawienia, dwójka dobrze, trójka dobrze. Czyli musimy zmienić w zwrotnicy numer 17, teraz tak, w przebiegu numer 9, 11, <laughs> to jest kosmos, przebieg numer 11, w kroku pierwszym kierunek przełączenia zwrotnicy. Mode, konfiguracja, przebiegi, 1, 11 przebieg, krok pierwszy, nie, przepraszam, krok pierwszy, tak, 17, czwórka na czerwony, pyk, 0, zapisujemy, wchodzimy do menu, znowu przebiegi, u mnie przebiegi 1, 2, 3, 4 są to przebiegi posterunku odgałęźnego. Teraz dopiero w tym menu 1, 2, 3, 3 to są przebiegi na tej stacji. Sprawdzamy przebieg trzeci. Jeszcze raz. Sprawdźmy. Tutaj mamy odejście w prawo, tutaj mamy przejazd wprost, tutaj mamy przejazd jak gdyby w bok. Dobra, weźmy sobie jakiś wagon. Wezmę sobie taki tutaj małą testową, jak mi się uda jakoś odczepić, małą testową węglareczkę i spróbujmy, czy wszystko działa. Dobra, słuchajcie, poustawiam sobie to w ten sposób, żebyśmy to ładnie widzieli, no bo może nie do końca to tutaj działa. Będziecie widzieli, czym steruję. Sprawdźmy. Dobra. Naszego husarza sobie też skrócimy odrobinę, żeby było łatwiej. Sprawdźmy, czy nam to działa. Przebieg numer 1. Jazda na wprost. Tory ustawione na wprost. Przebieg numer 2. Wjazd na tor drugi. Także działa. Przebieg numer 3, czyli wjazd na tor numer 3.
Teraz został nam do doprogramowania jeszcze tylko przebieg numer 4, czyli wjazd na żeberko, ale to już sobie doprogramuję poza kamerą na spokojnie, analizując jeszcze raz wszystko. Wiem, że jest to skomplikowane, ale musicie na spokojnie sobie nad tym usiąść, musicie sobie na spokojnie to wszystko przeanalizować, no bo Piko nie zrobiło tego w sposób intuicyjny. Absolutnie nie jest to łatwe, nie jest to intuicyjne, ale ja uważam, że takie możliwości w sterowaniu za kilkaset złotych to naprawdę rewelacja. I uwierzcie mi, jeżeli troszkę na spokojnie wieczorem przy kawie, może kawa wieczorem to zły pomysł, ale przy jakimś napoju rozluźniającym popróbujecie sobie to wszystko, w pewnym momencie zrozumiecie ideę tego i dojdziecie. Zawsze możecie się mnie pytać, proponuję zadawanie pytań przez Facebooka, przez Modelarstwo by LUKASZdiy. Jak będę w stanie, Wam pomogę. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie po tym przydługim odcinku. Nawet nie jesteście w stanie wyobrazić sobie, ile razy nagrywałem to wszystko, ile razy przygotowywałem się do tego nagrania. Jeżeli macie jakieś uwagi, pytania, pytajcie się. Postaram się Wam tak, jak będę w stanie, wszystko wytłumaczyć i wyjaśnić. Cześć, na razie.